Nazywam się Bear Grylls. Służyłem w brytyjskich siłach specjalnych. Zdobyłem Everest, przeszedłem zamarznięte morza Arktyki. Dziś odwiedzę odludne wyżyny. Pokażę wam, co trzeba umieć, by tu przetrwać. Szkoła Przetrwania.
Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Szkoła Przetrwania Minecraft. I jak widzicie, moja sfora już się zadomowiła w domku. Nie mogę im pozwolić niestety latać tu po domu, gdyż byłby jeden wielki bałagan. Tak, dzisiaj, moi mili, w dzisiejszym odcinku przejedziemy się kolejką po raz kolejny. Wow, a ten kamień co tu robi? I to tak na drodze. Sio, kamieniu. Daj kamienia. Wow. Dobra. No tak. Tego. No dobra. To nie było oczywiście zaplanowane. Wsiadamy i lecimy. Bowiem, moi mili, chciałbym wam pokazać jedno miejsce po drodze. Dzisiaj tak naprawdę... No, pokażę wam to jedno miejsce i zrobimy dzisiaj coś twórczego. Jak już się pewnie domyślacie. Tym twórczym zajęciem będzie... Albo nie będę zdradzał nic teraz przed czasem. Kto się domyśla, ten się domyśla. Piątka dla niego, a ja muszę tutaj zaparkować. Nie tutaj, kurde. Jak no. Jak wysiadacie i macie niski sufit, taki się dzieje. Lecimy, lecimy, lecimy. I booster. Załączany. Cyk, cyk, cyk. Tu na górę. No dobra, trudno. Tu porobiłem schodki. Haha. To jest, moi mili, moja odnoga. Znajdowałem tutaj właśnie diamenty, jak widzicie. Zrobiłem sobie jeszcze raz kilof diamentowy i miecz. Tutaj coś tam szukałem. Tutaj wykopywałem różne rzeczy i natrafiłem na jezioro lawy, które zobsydianowałem. No bo za dużo lawy też. Tu gdzieś kościotrup był przed chwilą. Jeszcze uciekałem przed nim. Dobra, to nie tu, w każdym razie. Tutaj są te. O, słyszę tego zombiaka. Nie mam w ogóle tego pochodni, więc ktoś tu się zaraz zrespawnuje na bank. Będzie chciał mnie przegonić. Co mu się zapewne uda. Chociaż nie wiadomo. To tu? Nie tu. Tu jest przejście tajemne, nie. Tak, tam węgiel był. No, bo tutaj trafiłem na taką jaskinię. Widzę cię, zombiaku. Chodź tu. Widzę cię. Gdzie ty jesteś? Tu jesteś. O, jak mnie dziabnął.
No tak! <laughs> Padłem do lawy! Nie, nie, to się wytnie, to się wytnie. Nie! Why? Diamentowy miecz, kilof. Ale dużo tego w sumie znalazłem. Co jak zauważyliście, punkt respawnu jest przy najbliższym łóżku, gdzie spaliście. Chyba że jest to faktycznie gdzieś daleko. Tak mi się wydaje, w każdym razie. Nie, to nie są potwierdzone informacje. Tutaj ten muszę iść, bo tutaj kawałek wykopałem sobie właśnie, żeby schodami móc schodzić. Żeby głową nie zarywać. I teraz nie wiem, gdzie to jest. Jeżeli to wpadło wszystko do lawy, to będzie koniec. Ale już tak wpadałem kilka razy do lawy, że po prostu to wypływało, w sensie tak się rozwalało gdzieś tam po okolicznych tych. Po okolicznych miejscach. Jak ja szedłem tędy. Ha! Jest! Mówiłem! Część rzeczy się odzyskała. Ale najważniejsze rzeczy tak naprawdę odzyskałem. No, także nie było tak źle. A teraz pójdę jeszcze raz z powrotem, bo wiem, jak się idzie tam od początku. Tak, tędy się idzie. Tu, tu, tu. Idzie się tędy tutaj z tym. I się idzie na wprost. Tak, tutaj mam takie... Jeszcze jeden zombiak. O, dźwięk jaskini. Później to zbadamy. No i taka sobie tu jaskinka, jakieś redstone'y. Muzyczka. Tu kolejny workbench. Stawiam w razie czego, gdybym musiał coś zrobić szybko gdzieś na poczekaniu niedaleko. I czasami też stawiam skrzynki właśnie, żeby po prostu nie stracić, tak jak przed chwilą bym stracił. No i tutaj jezioro lawy jakieś. Tu zacząłem kopać, tu już przestałem mieć pochodnie. Tu jest kawałek źródełko lawy. A tam dalej jest ciemno i nie wiem, co tam jest. Ale póki co. No i tyle chciałem pokazać w sumie, że się kopałem, kopałem trochę. W takich właśnie tutaj okolicznościach. No ale dobra, w dzisiejszym odcinku, albo właściwie w dzisiejszych dwóch odcinkach, bo nie wiem, ile mi to zajmie, pewnie dużo, zrobimy właśnie to, co miałem zrobić z wami tak naprawdę. Bo część rzeczy wiadomo, nie chcę się robić, żeby móc pokazać, jak to się robi podczas nagrywania. Bo już w sumie tak mnie korciło, żeby zrobić to, co mam zrobić <laughs> samemu, ale chciałem wam to pokazać, więc tak naprawdę zająłem się tutaj kopaniem właśnie tych dziur, tych tuneli. Tutaj właśnie jakaś jaskinia jest gdzieś, w ogóle mam na kartograferze nowym, że faktycznie tu gdzieś są jakieś jaskinie. O, i tu się wchodzi pod górkę, po schodach. Właśnie nie wiem, co jest z tą tutaj, z tą teksturą. Nie wiem, czy też to macie, czy nie.
Ale... No ja tak mam niestety. Jak będzie noc? Ty, zombiaku nocny. Kolejny zombiak. Obawiam się, że tutaj zrobię przerwę i widzimy się podczas dnia. Cześć. Witam Was ponownie i jak widzicie, miałem lekkie starcie z creeperem. Musiałem się położyć tutaj do łóżka, no ale odzyskałem swoje rzeczy, bo mi wypadły podczas rutynowych ćwiczeń. W każdym razie, tadam! Oto, moi mili, są początki pod nowy dom. Tutaj będą ściany, wiadomo, wzdłuż. No, to tego nie będzie wiadomo. No i coś na takim kształcie będzie, gdyż ładny widok mam. Tam mam góry, trochę właśnie tego sadu. Tutaj, jak nie widzieliście tego, zrobiłem taką zatokę. Zatokę właśnie taką osłoniętą poprzez trzcinę. Także ona się ciągnie, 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 ciągnie. Tam dalej. Tam, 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 tam. No, a po drugiej stronie, moi mili, jak wyjdę, jakieś balkoniki, nie balkoniki, będzie widok na morze i wyspy i tamte. Także naprawdę dobra miejscowa. Oczywiście tu jakoś to będzie zabudowane. Więc prawdopodobnie w przyszłym odcinku. Właśnie zobaczę, ile mam czasu. Dobra, okazało się, że nie mam w ogóle czasu, gdyż to już jest drugi odcinek zapewne. Bo tam pokazywałem to właśnie dużo czasu pokazywałem. O. Także w tym odcinku, albo przyszłym, zajmiemy właśnie się budową. Muszę jeszcze zebrać materiały. Mam trochę gliny, bo wydobyłem stąd. Tutaj, podczas tych. Także myślę, że kawałek ścian porobię właśnie brązowa owca na celowniku. Także porobię kawałek ścian, kilka ścian właśnie z cegły po prostu. No i jakoś to będzie wyglądało, mam nadzieję. Także ja się zabieram do roboty. Mam jeszcze sporo czasu, <clears throat> bo jest 8 minuta dopiero. Czy tam 8 z kawałkiem. No, także moi mili, tutaj po prostu będą ściany zbudowane z cegły. Tu, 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 tu dookoła. Tak mi się wydaje po prostu, chociaż tej gliny... Leżą mi gliny. Nie mam za dużo niestety. Brązowa owca. Nie, da mi spokój. Także moi mili, po prostu sobie zacznę budować. Czemu się to renderuje?
Sio. Dobra, także moi mili, ja sobie to zacznę budować. Oczywiście zobaczycie to wszystko w przyspieszeniu. Nie wiem, ile mi to zajmie, czy odcinek, czy dwa, czy pół. W każdym bądź razie. Dobra, to ja idę do budowania. Albo, moi mili, jednak nie idę do budowania, gdyż <clears throat> już jest 9. minuta i tak naprawdę musiałbym podzielić ten odcinek, co się buduje, bo już wyłączyłem Minecrafta po prostu. I dlatego się renderuje, musiałem go zresetować. Gdyż, moi mili, po prostu musiałbym podzielić ten odcinek na dwie części i byłoby po prostu budowanie w połowie odcinka tego i zaczynało i w następny, na początku następnego odcinka byłbym w połowie budowania, także zakończymy po prostu na tym tutaj takim przygotowaniach, powiedzmy. Ja jednak tą owcę tutaj dziabnę. Ona mnie korciła już od początku swego istnienia. No tak, spadłem. Ale ty też spadniesz, owco. Chodź tu. Dobra, dawaj. Także wilki sobie siedzą spokojnie w domku. Tutaj mam jednego, tylko że on jest zablokowany, moi mili. Ten wilczek tutaj, mój stróż nocny. Gdzie ty jesteś? Tu jesteś. Także on nie może wstać. Klikam go prawym, niestety. O ty! O ty! Na pana się rzucasz? Niestety. Moi mili, tak to jest z wściekłymi psami, że po prostu trzeba je po prostu niestety unieszkodliwić. No nie mogłem nic z nim zrobić, bo został zablokowany podczas siedzenia i niestety. Także widzieliście, rzucił się po prostu z zębami na mnie. Musiałem go po prostu wyłączyć z rozrywki. Także tym pesymistycznym akcentem kończę ten odcinek i widzimy się już po prostu, jak zacznę budować ten dom. Mam nadzieję, że jakiś wilk albo piesek, albo ktoś. Tam jest krówka. Jeszcze tą krówkę tutaj będę musiał niestety chyba okaleczyć. O, dziękuję ci bardzo. Także tym smutnym akcentem, takim akcentem, gdzie zabijam po prostu bezbronne zwierzęta, które się niczego nie spodziewają, od tyłu zachodzę o tym. O, widzicie, krówka już chciała uciekać. Tutaj kurczak też już wie, co go czeka. Także no nic, moi mili, ja się żegnam z wami i do zobaczenia w następnym odcinku. Komentujcie, subskrybujcie. Cześć!